A ja tu sobie szperam w internecie i wyszukuję ciekawostki, które mogą zainteresować naszych widzów. Czy wiecie na przykład, że człowiek tak naprawdę zaczyna płakać dopiero od około drugiego miesiąca życia? Wcześniej owszem, robi to, ale tak właśnie jak ten maluszek na sucho. Pewnie dla mam, które muszą wstawać do takich malców w nocy, no nie ma to większego znaczenia, ale znaczenie powinna mieć inna informacja. Uwaga, jeżeli dziecko śpi przy włączonej lampce, wówczas zwiększa się ryzyko, że będzie krótkowidzem jako osoba dorosła. Więc mamy, wyłączamy lampki. W ten sposób być może też unikniemy problemów, z jakimi zmaga się właśnie ten mężczyzna. Chociaż on akurat dobrze sobie na to zapracował. Spójrzcie, jaki ma wytrzeszcz oczu. Oczy niebieskie, życie królewskie. Otóż okazuje się, że na oku można zrobić tatuaż. Wystarczy podać tylko kilkanaście zastrzyków z tuszu. Ponoć jest to bolesne. No ja chyba wolę raczej takie naturalne oko. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Kolejna historia, którą chcę Wam opowiedzieć, brzmi niesamowicie, ale wydarzyła się naprawdę. Dotyczy tego właśnie mężczyzny. On najpierw stracił wzrok, a później lekarze pomogli mu go odzyskać, a to dlatego, że wszczepili mu do oka ząb. Spójrzcie, to jest właśnie jego własny ząb. Najpierw został ząb mężczyźnie usunięty, później wydrążono w nim dziurkę, tam włożono specjalną sztuczną soczewkę, następnie ten ząb został zaszyty w jego policzku, obrót z jego własnymi komórkami, a potem został wszczepiony do oka. I tak teraz Martin Jones może cieszyć się właśnie wzrokiem. Kolejna historia, także z happy endem, dotyczy właśnie tego brytyjskiego żołnierza. On, moi drodzy, odzyskał wzrok dzięki technologii, która się nazywa Brain Port. Brainport polega na tym, że z pomocą właśnie kamerki, która rejestruje obraz i okularów, mężczyzna może widzieć. W jaki sposób? A dokładnie językiem. Obraz z kamerki za pomocą impulsów elektronicznych jest przekazywany do języka, a stamtąd już sygnał z pomocą nerwów biegnie do mózgu, bo tak naprawdę to przecież mózgiem oglądamy świat. A na koniec coś dla cukrzyków. Otóż okazuje się, że z pomocą takich zwykłych, właściwie niezwykłych, <laughs> troszeczkę udoskonalonych soczewek kontaktowych można mierzyć poziom cukru we krwi. Wkłada się taką soczewkę do oka cukrzyka i kiedy poziom cukru idzie w górę albo w dół, wówczas soczewka zmienia kolor. A swoją drogą jestem ciekawa, czy jeżeli nosi się takie soczewki cały dzień, tak jak ja to robię, to może to szkodzić zdrowiu?
Iza, Iza się zastanawia. Pani doktor, to odpowiedzmy
Pani doktor?
Nie, odpowiednio stosowane już nawet u niemowląt stosujemy, które są na przykład po operacji zaćmy wrodzonej, żeby skorygować jej wzrok, żeby rozwijało się widzenie obuoczne.
na pytanie, kiedy te... Mhm.
Czy... Także odpowiednio stosowane, z należytym higien,
Nie są szkodliwe.
Tak.
zachowaniem higieny jak
Ale
Ale nie śpimy,
najbardziej.
wróćmy do dzieci.
nie śpimy w soczewkach, w których można.
Znaczy są soczewki dwudziestoczterogodzinne, w których można.